Jestem tak zmęczony, że zamiast kawy z mlekiem sobie wziąłem herbatę z mlekiem. Szósta rano. Miałem te ciasteczka jakieś takie. Mam rower. To jest wysokość mojego siodełka. Żeby była skala. Nic się nie da zrobić wyżej. Także dziwnie się jedzie. Jakiś totalny absurd z tym rowerem, z tym siodełkiem na tej wysokości. Kolanami prawie obiłem kierownicę. Wszyscy tak jeżdżą, że stoją. Siodełka mają nisko, ale jadą stojąc. Ja tak nie będę jechał. Cały czas się boję, że coś mi z kieszeni wypadnie. No przecież tak nisko. Eee. To jest Japonia. Mają super rowery, super ścieżki, wszystko. Do siodełka nie można podnieść. Miałem zjeść bochandango, wszystko zamknięte. Jadę na tym nieszczęsnym rowerku. Część jest w remoncie. O, tu jest piwo, no ja, zamknięte. To najsłynniejszy onsen w Japonii. Kiedyś może tu przyjdę. I tam jest dla cesarza sala jedna.